Witam wszystkich na konferencji. Dzisiaj przejąłem pałeczkę po panu Marku. Pan Marek nieobecny, także witam serdecznie. Przedstawicielem drużyny dzisiaj Kuba Cieciura, nieprzypadkowo, ale o tym za chwilę. No i Janusz Niedźwiedź, trener Radomiaka. Jutro w niedzielę gramy mecz z Motorem. Wszyscy na niego czekamy z niecierpliwością. Jakby było można, chętnie byśmy zagrali już jutro, ale do niedzieli też wytrzymamy. Jesteśmy cały czas głodni grania, tym bardziej po ostatnim meczu, gdzie zaprezentowaliśmy się z dobrej strony i wygraliśmy zdecydowanie. Chcielibyśmy to samo powtórzyć z Motorem. Mam nadzieję, że będzie to nam dane i liczna grupa kibiców, która pojedzie z nami, żeby nas dopingować, będzie miała dużo radości po tym meczu, a przede wszystkim my, bo to my gramy o to zwycięstwo i chcemy zdobyć kolejne trzy punkty, żebyśmy w ostatnim meczu sezonu również cieszyli się z jak najwyższego miejsca i też zwycięstwa w ostatnim meczu. Także tyle jeśli chodzi o, o Motor. Nie chcę się zagłębiać w to, jak Motor gra, ponieważ to jest normalna drużyna drugoligowa, nie różniąca się niczym od, od wielu innych. My chcemy się skupić przede wszystkim na sobie, chcemy mieć swój pomysł na granie. Jeśli my będziemy grali dobrze i konsekwentnie, unikniemy tych kilku błędów, które popełniliśmy z Siarką i poprawimy jeszcze lepiej, jeszcze bardziej to, co, to, to, co robiliśmy dobrze, to myślę, że ten mecz powinniśmy przechylić na swoją korzyść. A teraz może oddam głos Kubie Cieciurze, natomiast później wyjaśnimy, o co chodziło z tą tajemnicą, dlaczego akurat dzisiaj Kuba, a nie kto inny, bo to nie jest przypadkowo. Więc najpierw może Kuba o, o meczu z Motorem, a może nie o meczu, natomiast później zachęcimy Państwa do zadawania pytań.
No witam wszystkich tu obecnych w sali. Tak jak i trener, i my, zawodnicy, już nie możemy się doczekać niedzielnego meczu z Motorem, bo można powiedzieć, że to będą takie derby, bo, bo Lublin nie leży daleko od Radomia, także na pewno spotkanie to będzie z takim delikatnym smaczkiem, nie tylko piłkarskim, ale i kibicowskim, bo z tego, co się orientujemy, to jest liczna grupa kibiców z Radomia się wybiera do Lublina. Także podejrzewam, że w Lublinie też kibice będą zmobilizowani na ten mecz. No nie ukrywamy, że my jedziemy do Lublina po trzy punkty, żeby w końcu ta dobra gra, która zafunkcjonowała na boisku od kilku spotkań, sukcesywnie była przypieczętowana trzema punktami w każdym kolejnym spotkaniu. Tych spotkań zostało już niewiele, bo tylko dwa w tej rundzie i w tym obecnym sezonie, i mamy nadzieję, że zakończymy je z kompletem punktów. A Kolejny sezon będzie tylko następstwem tej dobrej końcówki obecnego sezonu. Mamy na taką nadzieję i życzymy sobie tego wszyscy, my jako zawodnicy i podejrzewam, że sztab szkoleniowy, no i oczywiście kibice, którzy też by chcieli tylko oglądać zwycięskiego Radomiaka.
A jeśli chodzi o liczbę kibiców, to przedstawiciel kibiców również jest. Jaka na tą chwilę liczba? dziewięćset osób. Proszę Państwa, to jest naprawdę imponująca liczba. Yy, chciałbym, żeby cała grupa weszła jutro, nie, w niedzielę, przepraszam, żeby w niedzielę weszła na stadion, żeby był kapitalny doping, żebyśmy po prostu grali jak u siebie. Yy, no, mam nadzieję, że dobijemy nawet do tysiąca i, i pojedzie tysiąc osób. To by było coś świetnego, ponieważ nawet w Ekstraklasie wyjazdy yy, rzadko kiedy się spotyka, że aż tak liczne grupy jeżdżą kibiców, także szacunek dla Was. Mam nadzieję, że wejdziecie i, i nikt nie zrobi problemu z tym, żebyście znaleźli się na stadionie i żebyśmy razem cieszyli się my waszym dopingiem, a wy naszą grą. Myślę, że teraz pora na pytania. Proszę bardzo. Prosimy bardzo.
Czy wszyscy są gotowi do gry? Nie ma jakichś kontuzji po ostatnim meczu?
No, najpierw może Kuba się wypowie na temat swojego urazu.
No, w meczu z Siarką doznałem urazu palca u stopy, ale z godziny na godzinę można powiedzieć, że sytuacja się poprawia. No, wczoraj i dzisiaj nie brałem czynnego udziału w zajęciach, tylko to były takie ćwiczenia stabilizacyjne, wzmacniające. Jest naprawdę coraz lepiej, a jeżeli będzie palec bolał nadal, to przysłowiowy kołek w zęby i do roboty. Jeśli oczywiście trener na mnie postawi, bo wiadomo, dwa dni czynnie nie brałem udziału w zajęciach, decyzja będzie należała do szkoleniowca co do mojego występu, ale jeżeli będzie taka wola, no to mówię, zęby się zaciśnie i będziemy grali.
Okaże się, bo ostatnio po tym wolnym myślałem, że jeszcze lepiej ją trafisz, a to tak nie wpadło w samo okienko, więc tu trzeba się następnym razem poprawić.
Trenerze, trzeba sobie zostawić
Zostawiłeś sobie margines błędu.
trzeba zostawić troszeczkę marginesu na kolejne uderzenia, tak?
To z, to z motorem myślę, że wszyscy poprosimy o powtórkę i będziemy zadowoleni.
Jeśli się nadarzy okazja, no na pewno spróbuję.
Dobrze.
No ale chyba, Kuba, nikt sobie nie wyobraża zespołu bez ciebie, swoim charakterem, swoim podejściem, swoim zaangażowaniem e, do gry, bo, bo e, nie jest to żadną tajemnicą, że ty ciągniesz ten zespół na boisku pod względem mentalnym, sportowym i, i, i również to również dochodzą takie informacje i w szatni, i na treningach. Dziękujemy za, za super bramkę, bo to była bramka, która rzadko się zdarza na stadionach drugoligowych. Myślę, że, że, że czy ona wpadła pod poprzeczkę, czy w okienko, to nie ma znaczenia. Najważniejsze, że, że wpadła do sieci i dałeś radość wszystkim na stadionie, szczególnie kibicom, których było bardzo dużo w Tarnobrzegu. No i mówię, nie wyobrażamy sobie, Kuba, żebyś no, nie wybiegł na boisko w Lublinie.
Ja ze swojej strony Mogę tylko powiedzieć jedną rzecz, że ja na boisko nie wychodzę w tylko i wyłącznie w tym przypadku, kiedy mam urwaną nogę. Dopóki jestem w stanie biegać i grać, zawsze jestem gotowy na sto procent, aby wyjść i, i zagrać. Cieszę się, że, że ta bramka sprawiła tyle radości dla, dla wszystkich obecnych na stadionie w Tarnobrzegu. No wiadomo, my gramy, jesteśmy na boisku dla kibiców, gramy po to, żeby wygrywać, zdobywać punkty i to punkty zwycięskie dla, dla swojej drużyny. I po to wychodzimy na, na, na murawę, dlatego też w tym samym celu jedziemy do, do Lublina i mam nadzieję, że naprawdę w końcu to wszystko się zazębi i ta gra naprawdę będzie przynosiła e, zwycięstwa, bo, bo od dłuższego czasu w meczu stwarzamy sobie po trzy cztery sytuacje dogodne do strzelenia bramki. E, zawsze czegoś tam brakuje, e, a powiedzmy sobie szczerze, że brakuje tego szczęścia i takiego luzu psychicznego, bo e, jeśli to się pojawi e, w naszych szeregach, to już naprawdę będę spokojny. Do tego jeszcze dochodzą sytuacje, nie ukrywajmy, które prowokują sędziowie, bo albo jest podyktowany spalony, którego nie było, albo są nieuznawane nam bramki, które strzelamy prawidłowo. Chociażby prosty przykład meczu z Puszczą Niepołomice, gdzie <clears throat> praktycznie nie schodziliśmy z przeciwnika połowy, gdzie w pierwszej połowie Krystian Kuton wychodzi sam na sam, strzela bramkę na jeden zero i podejrzewam, że wtedy już byśmy tą puszczę stłamsili całkiem. Zrównalibyśmy ją z ziemią, bo w Puszczy nie byłoby żadnej puszczy, byłyby tylko Niepołomice. A, a tak y, oni strzelili nam jedną bramkę, później jeszcze na, na Radim był rzut karny, gdzie oglądaliśmy na analizie, prawda, trenerze, y, ewidentny y, rzut karny, a jak się śmialiśmy jeszcze z Radiego, który <laughs> mówił, że jak nie karny, to rzut rożny, bo i tak się piłka odbiła od obrońcy z Niepołomic i z dwoj...
Także dwa błędy w jednym były, bo złapał, złapał go w pół, także.
Tak jest, dwojga złego przynajmniej jak się pomylił, że nie jedenastka, to powinien być rzut rożny i, i tak, no w sumie to cóż, nam nie pozostaje nic innego, jak tylko no, śmiać się z tych rzeczy, które nam, w których nam sędziowie przeszkadzają, no bo no, no, no nic więcej się na to wszystko nie poradzi. I tak samo jak w Tarnobrzegu sędzia nam przeszkadzał, bo nie podnosił spalone, których nie było, nie uznawał nam bramek, które z, zgodnie z przepisami zdobywaliśmy, a i tak dopięliśmy swego, skończyło się cztery jeden. A gdyby doliczyć bramki, które zdobyliśmy, wynik by wyglądał siedem jeden, tak? Także naprawdę ta gra teraz stwarza tyle sytuacji do strzelenia bramek i jeżeli naprawdę zaczniemy to wyko- wy- wy- wykorzystywać te wszystkie sytuacje, to uważam, że wyniki będą zawrotne dla Radomiaka.
A z urwanym palcem też możesz grać?
No a czego nie? To tylko jest palec, to nie jest kolano, kostka, to niczym nie przewaga, nie, nie przeszkadza.
A jak będzie bolało, to, to trzeba wyrwać może i...
Tak jak zęba, wyrwie ewentualnie.
A tutaj wracając do sytuacji.
A co, co z Odunką jest?
No dzisiaj wrócił do treningu, jeszcze nie na sto procent. Trochę mu odpuściłem, ponieważ było dzisiaj trochę takich sytuacji, gdzie też trzeba było trochę też dośrodkować, więc jego przywodziciel by przy tym cierpiał, więc dostał trochę luzu, natomiast myślę, że na niedzielę będziemy mogli z niego skorzystać.
A wracając też do, do wyników i, i to, co Kuba powiedział, że gdybyśmy wykorzystywali te wyniki, były zawrotne. Może i by były, natomiast my też y, możemy wygrać jeden zero i to też będą trzy punkty. Przyjemnie jest wygrać trzy, cztery, pięć, ale, ale nawet z jeden zero też trzeba to uszanować i, i trzeba się cieszyć, bo to i tak w konsekwencji da nam trzy punkty i, i wyższe miejsce w tabeli.
No zgadza się, no i tak nic nie cieszy bardziej niż kilka bramek zdobytych w meczach, prawda?
No, dokładnie.
No ale trenerze, mimo wszystko, mimo zwycięstwa, no bo się mówi, że zwycięstwo się nie sądzi, ale to, co na gorąco rozmawialiśmy po konferencji w Tarnobrzegu, jednak no były, były, można powiedzieć, nawet dramatyczne przestoje w naszej grze. Pierwsze pięć minut pierwszej połowy, pięć minut drugiej połowy. W końcówce też za, no, za dużo pozwalaliśmy słabej Siarce. No. Też mieli sytuację. Nonszalancji było troszeczkę. No, trener powiedział, że szybko wyciągnie z tego wnioski i porozmawia.
Tak, dzisiaj była analiza i wyciągnąłem tę sytuację i nie przeszedłem obok nich gdzieś tam do porządku dziennego, ponieważ uważam, że jesteśmy za dobrym zespołem, żebyśmy pozwalali sobie, żeby Siarka stwarzała takie sytuacje, znaczy stwarzała, żebyśmy my jej stwarzali albo, albo jakimś prostym sposobem pomagali. Natomiast tam przy analizie też było tak, że to tam oni mieli rzeczywiście tak naprawdę dwie sytuacje, gdzie, gdzie mogli zdobyć, ale te dwie takie, to jak obserwowaliśmy, to było wszystko naprawdę pod kontrolą, mimo że to wyglądało groźnie, ale widać było, że dwie pod kontrolą, a dwie już, już nie pod kontrolą, bo to kwestia, że tam bramkarz raz y, Budza wybronił i, i trafił w sumie w niego i, i, i w sumie to, to, to indolencja jego strzelecka niż, niż, niż to, że my tam w ostatniej chwili gdzieś zdążyliśmy. No trzeba z tego wyciągać wnioski. Pierwszy raz się zdarzyło, że drużyna nie weszła w mecz. Prowadzę już kilka spotkań ładnych i, i pierwszy raz się zdarzyło. Dobrze, że to trwało tak krótko, bo w drugiej połowie to było raptem trzy minuty, bo sprawdziłem na wideo, gdzie była, gdzie był ta, gdzie była ta sytuacja i później poprzeczka. No w pierwszej połowie też wydawało się, że mamy pod kontrolą i nagle dwa proste błędy i, i, i skończyło się bramką i gdzieś tam jakąś sytuacją dla Siarki. Natomiast no, my się cały czas uczymy i zawodnicy tak samo dzisiaj też był trening taktyczny poświęcony trzydzieści pięć minut było, było tylko i wyłącznie taktyce, ponieważ chcę, żeby zawodnicy złapali świeżość i, i były te sytuacje i na boisku omawiane, i na analizie było to tłumaczone, więc myślę, że z Motorem wyjdziemy tak, że, że już nie będzie takiego przestoju i, i nie pozwolimy, żeby Motor strzelił pierwszy bramkę, a, a żeby w ogóle nie strzelił. Bo też chciałbym, nie, nie ukrywam, że też gra obronna, atak wiadomo, jestem zwolennikiem, żeby atakować, grać ofensywnie, natomiast też obrona jest dla mnie bardzo ważna i jednak dzięki obronie też jest jakaś stabilność, bo, bo jeśli jest zero zero, to też drużyna też inaczej funkcjonuje, chociaż mówię, uczę zawodników, że nawet jak się straci tą bramkę, czy w pierwszej, czy w trzydziestej minucie, to po prostu nie przechodzi się do tego porząd-, do porządku dziennego, ale nie można panikować, nie można od razu rzucać się na hura, bo można dostać drugą i wtedy się zrobi problem.
To ja może dodam jeszcze tak od siebie, jak my z boiska to widzieliśmy, jeśli chodzi o wejście, te takie słabsze minuty w pierwszej połowie i w drugiej, to zrzuciłbym to na karb braku koncentracji, gdzie może troszeczkę takie delikatne, można by powiedzieć, że zlekceważenie Siarki, która widzieliśmy, że cofnęła się i takim jednym kopnięciem pod naszą, pod nasze pole karne stwarzała zagrożenie i my będąc całym zespołem na ich połowie, tak jakby no nie, nie dopuszczaliśmy takiej myśli do siebie, że oni nam mogą zagrozić takim prostym po prostu kopnięciem. A nie ukrywajmy, że Marcin Pruszkowski w szeregach Siarki jest zawodnikiem, który kiedyś grał razem ze mną nawet i w Bełchatowie, także jest to chłopak, który potrafi grać w piłkę. Wykorzystał nasz błąd, niefrasobliwość właśnie pod względem koncentracji, a jeśli chodzi o końcówkę meczu, to tak, tak z doświadczenia jest. Ja wiem to, że jeżeli prowadzi się nawet cztery jeden i jest zespół stłamszony przez nas, wyzwala się w zawodnikach jeszcze większa wola i chęć do strzelenia kolejnej bramki, co powoduje dezorganizację w naszych szeregach i to było widać, bo każdy chciał strzelić bramkę, każdy się chciał podłączyć. Z tego też wynikały te błędy. Tak jak trener powiedział, dzisiaj na odprawie poruszyliśmy ten temat i uważam, że jesteśmy na tyle doświadczonym zespołem i ambitnym, że, że każdy wyciągnie wnioski z tego, co się stało w Tarnobrzegu i takie sytuacje nie będą miały więcej miejsca.
A co do Daniela Ciecha, już w porządku wszystko, bo tam trener mówił, że coś miał kłopot na początku meczu.
No tam jakieś drobne były, ale wszystko jest ok. Normalnie trenuję, jest wszystko w porządku.
Kuba, jest też sporo dyskusji, czy powinieneś grać w pomocy, czy w obronie, a z tego dyskutujemy, gdzie ty się lepiej czujesz na boisku, czy nie ma to dla ciebie znaczenia?
Właśnie czytając prasę widzę tą burzę wokół mojej osoby, czy, czy tu, czy tu powinienem zagrać. Eee, może dołożę troszeczkę do tego, w Grudziądzu będąc, grałem nawet i w ataku, tak jak na, na pozycji Figa, na pozycji wysuniętego napastnika, grałem na lewej obronie, grałem w środku pomocy, także zwiedziłem wszystkie pozycje. Eee, trener widzi pewnie to, że, że jestem wszechstronnym zawodnikiem, mógłbym wszędzie zagrać. Ja osobiście jestem takim człowiekiem, że tam, gdzie zostaje ustawiona moja osoba na boisku, daję z siebie wszystko, czy to będzie, nie wiem, obrona lewa, prawa, stoper, środkowy pomocnik, czy gdziekolwiek indziej. Ja wychodzę, staram się dać z siebie jak najwięcej. A mówię, decyzję co do tego, gdzie ja mam grać, podejmuje trener. Wiadomo, że każdy by chciał być, dajmy na to, napastnikiem, bo, bo wtedy jest największa możliwość strzelenia bramki. Tych zawodników ofensywnych się zawsze nosi na, na, na rękach, najgłośniej jest o nich, bo to są bohaterowie, którzy strzelają bramki i wynoszą drużynę na piedestał, prawda? A nie zapominajmy, żeby ci, którzy strzelają i wszyscy ich noszą na rękach, to żeby oni mogli to zrobić, to potrzeba jest właśnie ta defensywa, która
Potrzebują jeszcze kilku innych, którzy...
Postawi to zero przed wynikiem dodatnim dla naszej drużyny i, i po prostu to daje te trzy punkty. A no wiadomo, jakiś tam ciąg na bramkę mam, cały czas do przodu mnie rwie, widać to, podejrzewam, na, na, na meczach. A że zdrowie mam na tyle duże, że mogę zagrać, podłączać się dosyć często w ofensywie i zawsze zdążę jeszcze wrócić do defensywy, no to wydaje mi się, że to też sporo daje zespołowi i póki co godzę się z decyzją trenera, aczkolwiek no nie ukrywam, że, że naprawdę ciągnie mnie do przodu, chciałbym zagrać ofensywnie. Na tyle, na, na ile pozwala sytuacja meczowa, staram się tak grać, a zobaczymy. Nowy sezon może przyniesie jakieś nowe decyzje, nowe zasady.
Na pewno przyniesie, pewnie, że nowe decyzje przyniesie, ponieważ jak będzie okres przygotowawczy, to nie ukrywam, no będę chciał przetestować Kubę i na prawej pomocy i, i może na jeszcze innej pozycji, także na pewno to będzie. Pamiętajmy też, że w moim systemie grania boczny obrońca odgrywa jedną, każdy jest ważny, ale boczny obrońca tworzy przewagę w ataku. Sami Państwo widzicie, że ten boczny obrońca gra bardzo ofensywnie, więc Kuba w teorii jest prawym obrońcą, a tak naprawdę to jest takim prawym, który jest tylko w teorii obrońcą, a, a podłącza się praktycznie pod bardzo wiele akcji i on jakby z tej drugiej linii robi przewagę. I tam właśnie wykorzystuje Kubę właśnie do tego, żeby podłączał się, tworzył przewagę na, na skrzydle i również, że skoro ma zdrowie do biegania, to jednak ten obrońca, który się podłączy, no to musi mieć jednak siły, żeby zasuwać do tyłu, więc, więc to też właśnie tam nie mogę mieć zawodnika, który będzie tylko stał z tyłu i, i kopał po linii, no bo to, to zupełnie nie jest moje granie, dlatego na bokach obrony, szczególnie właśnie tak jak Kuba bardzo często się podłącza i ma siły do powrotu, będą grali u mnie zawodnicy, którzy potrafią też wygrać pojedynek jeden na jeden, którzy są wytrzymali, też wytrzymali szybkościowo, że potrafią ileś tych przebieżek zrobić do przerwy i po przerwie. I Kuba takim zawodnikiem jest, więc nie, nie uważam, że on musi grać na pomocy i on nagle nada wiele jakości, bo na prawej obronie daje nam dużo, i, a co nie znaczy, że, że nie będę testował w okresie przygotowawczym, teraz na to czasu nie ma.
Zwycięskiego składu nie zmieniamy, trenerze, tak?
Nie, ja nie wychodzę z takiego założenia. Jak trener tak mówi, uważam, że, że bardzo dużą krzywdę robi swoim piłkarzom i jednym, i drugim. To jest jakiś, jakiś stereotyp, który w ogóle nie powinien mieć miejsca. Proszę sobie wyobrazić sytuację, że w sobotę gra się mecz, wygrywa i kolejny mecz jest na przykład w sobotę lub w niedzielę za tydzień. I teraz skoro zwycięskiego składu się nie zmienia, to ci, którzy grali przez cały tydzień, Mają labę, można powiedzieć. Taką psychiczną, bo skoro się nie zmienia zwycięskiego składu, bo trener tak powiedział, to oni mają, powiedzmy, nie powiem, że labę, ale, ale mają jakiś taki komfort psychiczny i, i nie muszą się bardzo starać, bo, bo wyjdą. Znowu dla rezerwowych to jest tydzień zmarnowany, ponieważ on sobie myśli, ja będę tydzień trenował, a i tak on mnie nie wystawi, bo zwycięskiego składu się nie zmienia, prawda? A często jest tak, że dziesięciu czy dziewięciu zawodników gra super mecz, a ten jedzie jeden czy drugi ma gorszy dzień i powiedzmy, tak się mówi, wiezie się na plecach kolegów. Więc ja nie uważam, nie powiem, czy wyjdzie taki sam skład, czy nie, natomiast absolutnie nigdy nie powiem, że zwycięskiego składu się nie zmienia, ponieważ yy, nie kształtuje to ani tych, którzy są na rezerwie, ani nie daje jakiegoś tam kopa do, do nowej pracy dla zawodników, którzy, którzy ten, w tym zwycięskim meczu yy, uczestniczyli.
Druga drużyna też gra o awans. Czy jutro ewentualnie coś trener da?
Tak, oczywiście, mnie też bardzo zależy na tym, żeby druga drużyna awansowała, żeby, żeby nie jeździć po tych mniejszych miejscowościach, yy, tylko żeby awansować do Ligi Okręgowej, więc jutro kilka osób pójdzie wzmocnić drużynę rezerw, zagrają po pół meczu i chciałbym, żeby zagrali dobry mecz. Oczywiście będę na tym meczu, obejrzę i chciałbym, żeby zagrali i wygrali, żeby w przyszłym sezonie była tutaj klasa okręgowa. Wszystko?
Nie, wszystko.
Jeśli to wszystko, to na koniec tylko wspomnimy o tym, dlaczego. Mam nadzieję, że wszyscy doczekali do końca konferencji, którzy będą oglądali, yy, doczekają do tego momentu.
Trener wyciąga prywatne sprawy na wierzch.
Dlaczego? Dlaczego akurat Kuba został zaproszony? Myślę, że tu się Kuba nie obrazi. Myślę, że to jest bardzo przyjemna, fajna sprawa. Yy, dzisiaj może oddam Kubie głos, może coś ma do przekazania tej osobie. Także proszę bardzo.
No także trener, korzystając właśnie z okazji dzisiejszej konferencji, w takiej luźnej rozmowie między nami w szatni wyszło, że no dzisiaj akurat wspólnie z małżonką mamy piątą rocznicę ślubu i tak trener chciał zwieńczyć chyba tą rocznicę, to nasze wspólne święto właśnie moją obecnością na konferencji. Także,
Proszę bardzo, teraz przed całą Polską. Można parę słów do żony. Już się później nie wyprzesz na, na imprezie, pójdziesz, już żadna dziewczyna cię nie będzie chciała, więc żona będzie miała spokój.
także no właśnie, no za, no za całkiem, za całkiem, no za bardzo miłe pięć lat, których owocem jest nasza córka Dominisia.
Także
No wypada mi tylko i wyłącznie podziękować i życzyć sobie resztę tak wspaniałego życia, jak te nasze wspólne pięć lat. Także
jeszcze przynajmniej pięćdziesiąt, także zero przynajmniej chociaż, żeby dopisać.
nie no, tylko pięćdziesiąt daję, no.
Ja mówię na razie, a potem się zastanowicie, czy chcecie jeszcze, czy wytrzymacie ze sobą. Także.
Nie no, jak, jak prawdziwa miłość to do końca życia, tak?
No.
Jak w niedzielę nie wygramy z Motorem, to, to w niedzielę się skończy twój żywot.
Oby, oby. Ma takiego? No, podejrzewam, że tak może być.
Bo cię, bo cię w szatni złapię i, i nie tylko palca ci urwę.
No nie no, nie będzie taki trener chyba, nie?
Żebyście do szatni dojechali.
No, także dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Życzymy przyjemnego oglądania w niedzielę. Do zobaczenia.
Trzymamy kciuki.
My również.